Tam w tym pierwszym biegu popełniliśmy mały błąd w ustawieniach. Potem gdzieś przez całe zawody szukaliśmy mocy w silniku. Gdzieś tam udało się na poszczególne biegi znaleźć, ale też nie było czuć, żeby to było super. W tym ostatnim biegu dość dobrze wydaje mi się, że trafiłem, bo czułem się bardzo szybki. No tylko akurat wchodząc w drugi łuk nie zrozumieliśmy się z Leonem, zakopałem się pod płotem, przez co dużo straciłem i nie udało mi się już dogonić Petera.
No właśnie, zastanawiałem się, które wyścigi dla Ciebie były najfajniejsze. Te z Peterem, z bratem, czy może ten ostatni z Kacprem Woryną, gdzie go chyba 3 razy wyprzedzałeś? Historie były niesamowite.
No tak, w tym biegu akurat nie, przez to niezrozumienie w drugim łuku spadłem na czwartą pozycję, potem odbiłem tą pozycję i starałem się nabrać takiej prędkości, żeby dogonić Petera. Momentami mi się udawało, ale pojawiał się też Kasper, który mnie atakował i wyskakiwał się ode mnie, więc musiałem to kontrować. No i końcowo dojechałem na trzeciej pozycji. Wygraliśmy ten wyścig 4-2, więc cieszę się przede wszystkim z tego, że kolejny mecz wygrywamy u siebie i wracamy z uśmiechami do domu.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor. Marvis Mobile Homes. Całoroczne domki letniskowe. U nas luksus jest standardem.